Spójrzmy teraz na taki przypadek. Mamy obwód kwadratu, który wynosi 12 cm, a my byśmy chcieli wyznaczyć długość boku kwadratu. Czyli tak, jeżeli chodzi o obwód, to obwód będzie sumą długości wszystkich boków kwadratu, czyli można byłoby zapisać, że wzór na obwód kwadratu to a dodać a, dodać a i jeszcze dodać a, czyli obwód to mamy 4 literki a, czyli to zapiszemy jako 4a. I my wiemy, że obwód jest równy 12. Czyli zadajemy sobie pytanie, w jaki sposób możemy policzyć długość boku. No wystarczy to 12 podzielić przez 4, czyli nasz obwód podzielić przez 4 i wtedy się okaże, że długość jednego boku to 3 cm. No bo mamy tak, 3 plus 3 to 6, 6 plus 3 to 9, 9 plus 3 to będzie 12. Czyli to oznacza, że obwód musimy podzielić sobie przez 4 i wtedy otrzymamy długość boku naszego kwadratu. No to teraz spójrzmy na zadanie, które mamy w podręczniku. Wiemy, że obwód jest równy t centymetrów, a my chcemy napisać takie wyrażenie algebraiczne, które nam opisze długość boku kwadratu. Czyli bierzemy sobie nasz obwód, dzielimy przez 4 i otrzymujemy długość boku kwadratu. Ale my wiemy, że obwód wynosi t centymetrów, czyli to znaczy, że w to miejsce możemy podstawić sobie tą literkę t, bo tyle jest równy nasz obwód. Czyli to wyrażenie, którego szukamy, to będzie t podzielić przez 4. Oczywiście można to zapisać w postaci ułamka. Można byłoby też zapisać to w takiej postaci, czyli t podzielić przez 4, ewentualnie jeszcze jako 1/4 t, to też byłoby dokładnie to samo, ale sądzę, że akurat to wyrażenie powinno być jakoś tak najbardziej dla Was przejrzyste.